Co tu robisz?
Początkowo przybyłem tutaj, by werbować nowych orków do naszego bractwa, ale ci barbarzyńcy mają w nosie swoje duchowe zbawienie, dlatego teraz zajmuję się wyłącznie sprzedażą ziela.
Rozmawiałeś z Kor Angarem? I co powiedział?
Powiedział, że nigdy nie lubił
Paladynów.
Co? Czeka mnie święta misja. Życzenie mojego mistrza jest dla mnie rozkazem.
Możesz mnie nauczyć lepiej walczyć?
Zejdź mi z oczu, niegodny robaku. Uczę wyłącznie strażników świątyni Śniącego.
Co tutaj robisz?
Czekam, aż Lord Hagen przywlecze tutaj swój szanowny tyłek. Musimy wyruszać.
Jest tu ork, który pobiera myto od podróżnych. Twierdzi, że to on jest farmerem.
Eee, tak, wiem, to robi co chce.
Hoszpak. No to koniec.